Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony SquiDo, prosto ze streama z League of Legends. Jak widzicie, zdobyliśmy tą oto epicką ikonkę, tak naprawdę zdobyliśmy dużo więcej ikonek, ponieważ jest ich dosyć dużo i wszystkie się udało właśnie dzisiaj zdobyć, ponieważ graliśmy naprawdę, naprawdę wiele meczy. To jest takie podsumowanko streama. Tutaj możecie zobaczyć, <laughs> w sumie to używałem samych AP czempionów. Na to interesujące na tych streamach. Później był jeszcze Karthus, tak. O, tutaj epicko wygląda, same pierścionki i same kapelusze. I same buty. <laughs> Kurczę, ładnie to poukładałem. Mógłbym jeszcze tak kostury <laughs> poukładać. Ładnie, nawet, no kurczę, fajnie. Same AP czempiony, jak widzicie, były. No i było całkiem, całkiem fajnie. W grze właśnie z Karthusem udało nam się zdobyć właściwie ten achievement, co jest po prostu bardzo, bardzo epickie po prostu, że nam się go udało zdobyć. Chcę wam bardzo podziękować wszystkim osobom, które właśnie tym brały udział w tej grze, ponieważ to ta gra zadecydowała o tym, że udało nam się to wszystko zdobyć. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie, pozytywnie się grało. Później zagraliśmy sobie jeszcze inne gierki, między innymi Donger Dasha graliśmy, takie tam dosyć ciekawa rozgrywka. No ale cóż, <laughs> takie tam trollowanie. No i co, jest ikonka, cel osiągnięty, nawet graliśmy więcej, graliśmy dokładnie 5,5 godziny streama, 5,5 godziny streamowałem, bardzo, bardzo długo. I przejdziemy teraz na widok przeglądarki. Dobra, jak widać tutaj udało się odblokować wszystkie ikonki, co już pokazywałem. A również mogę to jeszcze raz na lolu pokazać. O, właśnie tutaj. Wszystkie ikonki odblokowane. Wszystkie właśnie cztery, które tylko były dostępne, zostały odblokowane, czyli bardzo, bardzo się udało. Wszystko się udało, co można było, co mogło się udać. No i ludzie, którzy grali ze mną, również te ikonki sobie odblokowali. Więc myślę, że stream się udał, na pewno stream się udał. Tutaj jeszcze coś znalazłem. Aha, to jest mój mecz właśnie z tym Karthusem. Chcę podziękować wszystkim tym osobom oficjalnie, ponieważ przez całą grę dominowaliśmy mecz i to poskutkowało tym, że jednak wszystkie właśnie zabraliśmy te obiektywy, wszystkie te wyniesione, nie wiem jak to się mówi, seraty, ale udało się.
Było ich w sumie 5, 6 ich było. 6 ich było i wszystkie dla nas, o dziwo. Nikt nie sksuł, więc naprawdę, naprawdę bardzo fajnie, że raz, raz było blisko, a na szczęście ja tam flashnąłem do środka i zabrałem i było naprawdę fajnie. Raz było blisko, żeby nam ukradli, ale na szczęście tak się nie stało. Nie wiem, czy tutaj to było. Tak, tutaj Karthus właśnie zabił tego. No tak, to było w tym miejscu, w tym momencie. Było blisko stracić całą grę, a jednak wygraliśmy wszystko. No dobra, było naprawdę fajnie. Było świetnie. Tylko jest jeden malutki problem. Taki malutki szczegół, no dosyć nawet nieważny. Ile to wszystko kosztowało? No niestety, chociaż stety, dostałem jednego donate'a. Jedna osoba, jeden z moich widzów się zlitował. Dostałem jednego donate'a tutaj na streama. Gadaliśmy też sobie na TS-ie, więc jest naprawdę, naprawdę dobrze. Ech, dobra, nie jest dobrze, nie jest dobrze. 5 zł. 5 zł jedno. To ja nie wiem, czy to nawet na prąd wystarczy, co graliśmy przez te prawie 6 godzin. Raczej wystarczy, no ale to nie w tym problem. Rzecz w tym, że trzeba opłacić jeszcze internet, opłacić jeszcze oczywiście sprzęt, bo sprzęt się starzeje, trzeba nowy kupować. No i jeszcze mój czas, no bo ja też poświęciłem sporo czasu na grę, na zabawę z wami, no i też cokolwiek, no chyba należy mi się, prawda? Napiszcie w komentarzach, czy mi się należy, czy mi się nie należy. To już wam zostawię rozsądzić. Dla mnie tam wszystko jedno. Ważne, żeby właśnie było na sprzęt, konkursy, takie tam. Później dopiero na jakieś moje potrzeby bardziej. Chociaż no to też chyba się należy, no nie? A nie ma. To jest właśnie ten problem, że nie ma ani na sprzęt, ani na lepszy internet. A gdyby był lepszy internet, to na pewno te streamy byłyby dużo lepsze i byłyby częściej. Właśnie. No i to jest tutaj, kurczę, no jednak problem. Spodziewałem się, że jednak będzie więcej tutaj tych donate'ów, że będę miał lepszy internet, że rozpoczynamy streamowanie Lola, że będzie świetnie, że będziemy właśnie tego Lola tak bardzo streamować i tak bardzo w niego grać i będzie to naprawdę wielka potęga streamerska. Niestety, no co ja zrobię bez funduszu, taka prawda, że no kurczę, ile czasu bym nie włożył, ile będę grał, to i tak nie dam lepszego internetu, wręcz będę miał gorszy, gorszy internet, jeśli będę ciągle grał i streamował za darmo. No bo w pewnym momencie mi się skończy i będę miał gorszy.
No właśnie. No i o to właśnie chodzi, że to wszystko kosztuje. Trzeba opłacić wszystko. No i nie da się za darmo streamować, nie da się. To nie o to chodzi, żeby to dla mnie pieniędzy było, tylko o to chodzi, że nie da się streamować za darmo, no i naprawdę trzeba... A są koszty streamowania, prawda? Są koszty streamowania. No ja też muszę coś jeść. Uwzględnijcie to, że ja coś muszę jeść. Chociażby suchy chleb, to i też to coś kosztuje, prawda? Pić wodę też to coś kosztuje, nawet taka z kranu. No właśnie. Tutaj są koszty w streamowaniu. Nikt na to nie zwraca uwagi. Wszyscy pewnie chcą, że Squido, ty jesteś najlepszy, streamuj z Lola. Tak, tak, chcemy streama z Lola. Pod tym filmikiem, kiedy tam grałem Amumu, to wszyscy pisali, tak, chcemy streama, streamuj z Lola, nagrywaj odcinki, fajnie, super. Ale problem jest w tym, że to wszystko, no kurczę, kosztuje jednak. To, że nie chodzi o mój czas, to kosztuje sprzęt, kosztuje właśnie energię elektryczną, kosztuje internet. Wszystko kosztuje niestety. Przecież ja mam dużo sprzętu, mam mikrofon, mam kamerę, mam monitory, kompa oczywiście całego, routery. Mam jeden taki bardzo fajny router. No, to na to wszystko wyłożyłem pieniądze, powiedzmy, z własnej kieszeni. Jakoś tak nie liczę, żeby mi się to zwróciło. No ale chciałbym kupić nowe, jak już będzie coś nowszego, prawda? Że już będą nowsze technologie za kilka lat, no to chciałbym kupić właśnie te nowsze technologie, bo tak jak będę streamował za darmo, no to nie kupię sobie nowszych technologii i nie będę mógł streamować za te kilka lat, prawda? No i w tym właśnie jest wielki problem, tak więc co ja mam zrobić innego? Co mam innego zrobić? No naprawdę. Dlatego powiem tak. Żeby były streamy, muszą być donaty. Musi być. Ja sobie wyznaczę, że musi być minimum 5 donate'ów, połowę z tego, co tutaj jest, żeby odbył się kolejny stream. No bo inaczej to się nic nie opłaca w ogóle streamować. Lepiej sobie, nie wiem, pisać bloga, czy nagrywać Minecrafta. O, nagrywanie Minecrafta, będę nagrywał Minecrafta, jak nie będzie donate'ów. No i na tym się skupię. No bo mógłbym ten czas poświęcić na nagrywanie Minecrafta, no i bym miał więcej po prostu zwrotu z inwestycji, że tak się wyrażę. No wiecie, że nie można za darmo, no bo to by było głupotą. I bym był głodny, i bym nie miał fajnego sprzętu, i nie mógłbym dla was streamować oczywiście. Więc jeśli chcecie, żebym dla was streamował, nie mogę z przyczyn technicznych po prostu. Nie będę mógł z przyczyn technicznych, bo nie będzie mi stać, żeby opłacić internet i prąd oczywiście. Więc jeśli chcecie, żebym dalej dla was streamował, to trzeba pokryć te opłaty, prawda?
<sighs> Tak więc czekam na donaty, a jeśli nie będzie donate'ów, to znaczy, że nikt nie chce oglądać tych streamów, no i lepiej, żebym ich nie robił po prostu. To jest oczywiste. No dobra, to tyle. To chciałem wam przekazać w filmiku. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, bez jakiegoś rage'u, to po prostu wytłumaczyłem, jak jest. Na streamie raz tam troszkę zarage'owałem, bo tam troszeczkę dostałem trochę spamu na PW, na LoLu. Dlatego proszę, nie piszcie mi nigdy na PW na LoLu, bo może to się skończyć blokadą konta. Naprawdę. Tak już. Znamy takie przypadki już, więc... Więc to tyle. To tyle właśnie, co chciałem wam przekazać. Dziękuję wam właśnie za całego tego streama, bo było naprawdę świetnie, jeśli chodzi o atmosferę, świetnie, jeśli chodzi o zabawę, no ale z punktu widzenia finansowego to naprawdę lepiej jest nagrywać Minecrafta no i tyle. No i tyle, więc streamy z Lola chyba więcej nie będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko w waszych rękach. Trzymajcie się. Na razie. Pa, cześć.